Także siema, lowereQ, to dwie łapki w górę, wtedy będzie następny odcinek z Robloxa i subskrypcję. Tam na dole żeby dodać do subskrypcji kanału, do odcinka. Czekajcie, zobaczcie sobie, czy się nagrywa. Tak, nagrywa się, więc mogę wam pokazać. Wchodzimy sobie do wentów, bo na stole chcecie zobaczyć Piggy. Ona będzie na miniaturce. Wchodzicie sobie tu i musicie tak po prostu poczekać. Może nie poczekać, ale jak jej nie będzie, to nie będzie, bo no. Ona czasami się nie pojawia, czasami się pojawia. Często się nie pojawia. I trzeba robić właśnie cięcia. Czekajcie, zrobię jeszcze raz. Tak, reset. Zrobię dwadzieścia sekund. Czekamy. No. W ogóle, jeżeli chcecie jakiś odcinek z tego, z tego, z Robloxa, ale nie wiem, na przykład Pet Simulator, jak robię sobie Rainbowa. Ja będę robił Rainbowa niedługo, tylko muszę Gingerbready uzbierać. Gdy macie jakieś fajne, na przykład Gingerbready na Pet Simulator, no to no. Yy, jak macie jednego złotego Gingerbreada, no to jeżeli dacie, będzie wtedy bardzo fajnie, bo będę mógł mieć, no, jak widzicie, Rainbowa, Gingerbreada. Mój kolega ma Rainbowa tego Amedamme, on jest z tamtej zimowej krainy. Yy, Nie wiem, czy ta kraina była wcześniej, czy była, została dodana yy, na dzisiejsze święta, które no są. Nie wiem, czy ona była, czy została dodana, nie wiem. Chyba chcę soja, ale ja nie chcę soja. Chcę zobaczyć, gdzie jest Piggy. Ja nie wiem, gdzie ona jest. Dobra, to jeżeli nie ma Piggy, to no. Będę musiał po prostu, wiecie. Strzela do mnie. A nie chciał miał strzelać. Co chłop robi? Yy, to sobie wtedy obrabujemy banki. Jezu. Wyrzucił mnie. Robię tak, robię tak. No nie, no. Robię tak. I sobie nic mi nie zrobi. Bo zresetuje się i nie dostanie pieniędzy. Dobrze, że mu tak na złość zrobiłem. Bo chcę sobie odcinek nagrać, a chłop nie łapie. I dlatego są potrzebne prywatne serwery, żeby grać sobie. O, dobra, sejfik mamy do otworzenia, to sobie otworzymy na odcineczku. Co trafimy, co trafimy, co trafimy? Peace Rainbow. A ja jaki zwykły green. A ja ostatnio trafiłem Rainbow. Jeżeli w ogóle, jeżeli macie jakieś fajne, jesteście dobrzy w Jailbreaka, no to możecie mi pomóc, no bo ja tak, no, nie ogarniam.
Jeżeli chcecie mnie mieć znajomych, to po prostu wystarczy, że założę, po prostu zrobię live'a, gdzie wy po prostu będziecie mi dawać trady z dobrymi petami. Najlepiej jakieś złote gingerbready, żeby po prostu mógł zrobić rainbowa. Jeżeli będziecie mieli pety, to wtedy będę wam, was po prostu dodawał do znajomych, tylko muszę najpierw, najpierw takiego live'a zrobić, żeby po prostu byście mogli mnie, mi dać jakieś pety i mnie dodać. Nie, no nie ma pigi. Dobra, to ja sobie po prostu tego. No. Pójdziemy obrabować bank, ale no od razu mówię, że jestem bardzo słaby w obrabowywaniu. Nie wiem, może pójdziemy najpierw sobie do bazy tych, tych, tych kryminalistów. Kryminalistów, co ja gadam. Dobra, idziemy sobie. Jedziemy. Słuchajcie. Lecimy, lecimy. Tutaj nie lecimy. Na początku najlepiej jak uciekniecie iść do bazy tej kryminalnej, a nie do bazy, a nie do bazy, nie, nie żadnej bazy. Chodzi po prostu o to, że do sklepu z broniami nie idźcie, bo to jest słabe, bo możecie być w tym, gdzie ten baza kryminalna jest. Już ominąłem chyba. Już dawno, bo to był ten wulkan przecież. Dobra, to ja lecę. No, ten jak ten wulkan ominiecie, to po prostu się cofnijcie. Ja zawsze omijam. O nie, o nie, to chyba policjant, albo gościu się przebrał za policjanta, ale tam się tak nie znam na tym jailbreaku. O, no nie, no. No, muszę nowe auto wziąć, bo zatopiło mi się. Nie! Policja! Nie! Nie!